Siema Suspen.
Siema Adam, witajcie drodzy widzowie. Od razu wiem, czekaliśmy długo z tym kolejnym odcinkiem, ale niestety Adam był lekko zajęty. Nie wiem, co on tam robił całymi dniami, ale nie grał. A druga sprawa, zrajdowali nas. Tak, wiem, nazbierałem trochę surowców, tam baza już ładnie wyglądała, ale pęk zniszczona jest. Dlatego też wybudowaliśmy się w nowym miejscu, na razie wam go nie pokażemy, żebyście nas nie zrajdowali za szybko.
<laughs>
I obecnie znajdujemy się gdzie?
Na pustyni.
Nie czerwona, tylko tej zwykłej.
Obok statku.
No.
No, coś to mówię, pustynia.
I ogólnie przyjęliśmy dzisiejsze założenie w tym odcinku. Ten odcinek nazwiemy Misja Czerwone albo coś w tym stylu. I ogólnie chodzimy i zbieramy czerwone. <laughs> Proste.
Oraz żelazo. Oraz żelazo.
Oraz wszystko co inne. Ja jeszcze poluję na dziki. Cóż, trzeba coś powiedzieć, żeby odcinek nie był suchy z bieganiem.
<laughs> Tak, zaczęli na początku jakieś takie 30 sekund mówienia, a później pół godziny odcinka cicho, nie?
<laughs> No, także to trzeba zmienić. Cóż, Adam, opowiedz, co robiłeś i dlaczego jeszcze nie ma farminga.
No, farminga jeszcze nie ma, bo jest taki problem, o którym już mówiłem z tym programem. Nie chce mi nagrywać farminga, jeszcze nie ogarnąłem żadnego innego programu. A robiłem co robiłem, nie wasz interes. <laughs>
<laughs> O, jaki chamski. No to co, Adam, ty może masz do mnie pytanie?
Może to Suspen robił?
Ja? W tym tygodniu...
24 na dobę w Hurtworldzie.
Nie, w tym tygodniu zakończyłem praktyki w firmie. I teraz zaczął się weekend majowy. Adam, uważaj. Adam.
No ale twardy bor.
Wiesz, że ja go zatłukłem.
<laughs> Wiem.
Zakończyłem praktyki w firmie. No i weekend majowy to trochę się odprężyłem, tak to ujmę. A jeśli chodzi o Hurtworlda, no to troszkę pograłem. 2-3 godzinki ogólnie.
Tak, 2-3 godzinki. Razy 4.
No, bo ty się ciągle wpakowujesz w kłopoty.
<laughs>
Z tymi borami, nie tylko. Ty, ile masz czerwonego?
20.
Ja 9 tylko.
No widzisz?
A, bo ja tłukę zwierzęta, no tak.
No tak. Zawsze znajdziesz wytłumaczenie.
To takie oczywiste.
<laughs> Uwaga, czy Saspen będzie strzelał? Nie, będzie kopał. Albo nie, albo tak. Będzie kopał. Ale to ja zdobędę rudy. Proszę państwa, nie trafia. Bor goni mnie. Dlaczego mnie? To on do ciebie strzela.
Dobra.
Co za bory. Strzelasz do niego, a ten mnie goni.
No, takie chamstwo, Bora. Ryzykujemy wejście na statek?
Jak nas nie zje promieniowanie, to można i wejść.
O, to ty zaczekaj.
To...
Pokibicuj mi. Z odległości. <laughs>
<laughs> Tam biegnie Saspen.
This is Sparta.
Zawody lekkoatletyczne.
Została mi ostatnia strzała w łuku.
O, już jest blisko. O.
Promieniowanie już mnie bije.
O, tam jest, tam jest.
Drodzy widzowie, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że zmieniłem słuchawki, kupiłem sobie nowiuteńkie, dlatego możecie usłyszeć różnicę lekko w głosie.
Jest na statku. Albo i nie.
Albo i nie.
<laughs>
Adam, szacun dla mnie. Nie zgadniesz, co zdobyłem.
Co takiego? Detonator.
Wiedziałem, że nie zgadniesz. Naboje, haha.
<laughs> Jestem optymistą.
A wydawało mi się, że pesymistą.
<laughs>
Zawsze mówisz, ojej, nic mi się nie udaje.
Nie mówię tak. Mówię, nic mi się nie chce.
No, ale za to płaczesz, że nie możesz wbić do Hurtworlda.
Oj tak, to jest męczarnia.
No, 300 razy wystarczy klikać i może wejdzie.
Odpalam sobie Hurtworlda. Chcę wejść na serwer.
Adam, dzik za tobą.
No Jezu, co za bory.
Dostał ode mnie.
Wracając do tematu, chcę wejść sobie na serwer, a tutaj serwer pełen.
Nie.
I tak znowu, i serwer pełen, i tak pół godziny później serwer pełen. Na drugi dzień serwer pełen.
Pełen. Siedzę 3 lata, serwer pełen.
No, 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 coś w tym stylu.
A potem okazuje się, że...
Może.
Stój, stój, stój! Ja muszę wyrobić strzały. Wytwórz.
<laughs> Jezus.
No,
Stój, stój, Saspen robi strzały.
kolego, kolego, tam zaczekaj, ty, za górką. <laughs> Już strzały robię.
O, drzewo się pojawiło.
Ja mam taki dar, że im bliżej się znajduję, tym więcej drzew rośnie.
Tylko
Nie wiem bliżej czego, ale <laughs> więcej...
to troszkę takie usunięte.
Aha. <laughs> No ale zawsze drzewo.
No, jakby się dało ściąć, to szacun.
Gdzie jest ten kolega? O nie, jest niebezpiecznie, bo on ma tu chatkę i może się w każdej chwili zrespić.
O nie. Ale on ma tu chatkę z jednym totemem.
Także idziemy.
I jednymi drzwiami.
A może masz C4?
Oj, niestety nie mam. Nie znalazłeś przecież detonatora.
A bardzo się starałem. Dobra. To jeszcze trochę dorobię. I co, idziemy. No to co?
Połowa HP.
Nie wiem, dzisiaj zrobimy sobie taki wieczorek, bo u nas jest wieczór, nie?
O, tak.
Wieczorek szczerości, jak to mówią. No to Adam, słucham twojego pytania na zmianę pytaniami. Możesz pytać o wszystko, ale nie na wszystko mogę odpowiedzieć.
<laughs> Podobnie jak ja, tak?
No nie wiem, ty możesz odpowiadać na wszystko.
<laughs>
To co, Adam, ja przyrządzę nam obiad i ja tobie zaraz zadam pytanie.
On się pewnie będzie zastanawiał. Zaraz dowali coś takiego.
Moje pytanie brzmi.
Tak.
<laughs> Jaką miałeś średnią rok temu?
Wiedziałem, że zapyta o to, o czym nie będę wiedział.
<laughs> Nie wiedział, jaką ma średnią.
Wiesz, no szczerze, to ja się tym tak jakoś nie przejąłem i nie wiem, nie zapadło mi w pamięć.
Zapomniałeś? Serio?
No tak.
Really?
Nawet nie wiem, jaką teraz mam to.
Dobra, to ja muszę ci zadać jeszcze jedno pytanie, bo to...
Musisz zadać takie pytanie, na które znam odpowiedź, a nie.
Dobra. Przedmiot, którego najbardziej nie lubisz.
Przyjdzie się pozastanawiać, czekaj, czekaj, język niemiecki.
Ja, natürlich. Ciekawe, czemu nie lubisz Niemców.
<laughs> Co za pytanie.
Takie zastanawiające. Dobra, po jednym steku i lecimy. Wybierać.
Hop, siup, po steku.
O, nie zabrałem, dobra.
O, gdzie tłuszcz? Teraz ja zadaję?
No, teraz ty. A, widzowie, możemy taki wprowadzić zwyczaj, jeśli macie chęć. Możecie zadawać nam pytania w komentarzach.
No, wątpię, żeby ktoś zadał, ale jak ktoś zada, to wielkie dzięki. <laughs>
Każde pytanie mile widziane.
Nawet takie jedno samotne.
Każde. Nie wyłaniamy zwycięzców, bo każdy jest tu zwycięzcą.
<laughs>
No to słucham od ciebie, Adam.
To może Suspen, jak tam twoje oceny z WF-u?
Ale co, masz na myśli pojedyncze, takie wiesz, zwykłe czy semestralne?
Pojedyncze, ogólny stosunek do przedmiotu, jak ci idzie.
Powiem tak, jestem osobą no, raczej ćwiczącą, tak, starającą, lubiącą się grać, tak.
<laughs> Lubię.
Nie zawsze mi to wychodzi, bo wyglądam jak wyglądam.
Nie zawsze mi to...
Od razu mnie zaczniecie wyśmiewać, wiem.
Jak się zmaniam, nie zawsze mi to wychodzi.
Ale
<laughs>
no jejku, no jestem jaki jestem, tak powiem, no tyle. Mam na szczęście daleki dystans do siebie, także nie poczuję, jak będziecie się ze mnie śmiać czy mnie obrażać. Ale i tak tego nie róbcie.
No boom!
Tego nie róbcie.
<laughs> Suspend, ratuj.
A będziesz się ze mnie śmiał?
Nie, już nigdy się z ciebie nie śmieję. Tylko razem z tobą. <laughs>
No. Lepiej się śmiać razem niż o, Bor mnie goni.
A, uderzył mnie.
Dobra, chodź tu.
O.
Adama bijesz? Adama bijesz?
Skóra. I to napromieniowane świnie.
Czekaj, stój. Stój, Boże.
<laughs>
Czekaj, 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 gdzie to jest?
Co on robi?
Jest.
O lala.
Oh yeah!
Ej, troszkę tak...
Kur.
O, zniknął.
Ej!
<laughs> Uciekł ze strachu, nie.
<laughs> To, który Bory chce? Chodźcie do mnie, Bory.
O, widzisz, tutaj masz ich sporo.
Oj, myślałem, że będzie bieg.
O, a, biegnie za mną jednak.
Dobra. Drodzy widzowie, robimy cięcie i wrócimy do was, jak będzie już poranek.
Widzimy się po smogu. Dobra, wróciliśmy po smogu.
Postanowiliśmy się zmierzyć ze Squatchem, czyli łuk i da.
<laughs>
Dobra, zaczynam, Adam. Headshot.
O, ej, on się nie rusza, dobra, rusza się.
Dostał.
Powinien być za mną.
Jest za tobą, jest za tobą. Dobra. Teraz ja go ściągam na siebie. Stój. Stój, dziadu. Dobra, biegnie do mnie. Jest, leży, leży.
Ulala.
Ubiliśmy, ubiliśmy go. Jesteśmy kozacy.
Ty.
Jest pelt może?
Jest tłuszcz. O, co za pech.
To za pech. Strzały tylko zmarnowałem. Dobra. Trzeba kopać. Cóż, pochwal się, Adam, ile już ukopaliśmy.
Jest 78 czerwonego, 14 żelaza, 16 skóry, 75 kamienia, 27 węgla, 2 bursztyny, 3 wapnia, 2 gliny, 7 tłuszczu i nic poza tym.
I głodujemy ogólnie. Chociaż udało mi się zebrać dwa surowe stejki. To będzie na kolację, Adam. Cieszysz się? Będzie kolacja.
Haha.
Halo Adam.
No, tak, tak.
Are you here?
Mów.
Przypomniało mi się, jak Izak dostał na kolację kartofle, a ty dostaniesz steaka.
Ale co, surowe? Dostał?
No, to było na jego streamie, że dostał kartofle, sos z kartoflami.
No wiesz, <laughs> nie wiem, bo nie oglądałem.
Paulinka go zgasiła. Ogólnie. Młotem cię zatłukę, dziadu. Jest i surowy steak.
<laughs> Poza tym powinna być możliwość bicia mobów młotkiem.
No, takim młotem byś zdzielił. I nic by nie zostało.
Bo...
O, bo miałem wam powiedzieć, drodzy widzowie, odnośnie tego update'a, wipe'a, czy tam czegokolwiek, <clears throat> z nową wersją gry, jest tak. <clears throat> Coś mi w gardło wlazło.
<clears throat> No, kontynuuj.
<clears throat> No, już kontynuuję. Jest tak, że młotkiem nie możecie rozbierać już normalnie kominka, skrzynki, koszyków czy czegokolwiek.
Skrzynek.
Musicie do tego używać klucza. Ja miałem taki problem, bo nie miałem kompletnie pojęcia, jak tym kluczem usuwać, nie? Niby podchodzę, uderzam, uderzam, ale w ogóle kółko nie schodzi do zniszczenia tak jakby tego przedmiotu, czy go zebrania. I bajer polega na tym, że trzeba w pierwszej kolejności uderzyć totem. Ja tak długo się na tym głowiłem, ale udało mi się w końcu wyczaić, o co chodzi. No i jakbyście wy mieli kiedyś taki problem, to już wiecie, co robić. Podbiegacie, uderzacie w totem i sprawa załatwiona. I można rozbijać wszystko, co się ze swojej chałupy.
No, tylko ze swojej niestety.
No, mi została ostatnia strzała i będziemy zapewne wracać za niedługo, bo... No bo co? No bo nie mamy strzału i ogniska, o. Trzeba jeszcze ukopać trochę.
Dobry powód.
Wystarczający. Także <clears throat> Adam, może masz pytanie jeszcze do mnie, zanim zrobimy smołka?
O co by tu... Suspend, kim ty w przyszłości zostaniesz?
Ale w marzeniach czy zawodowo?
O, jedno i drugie dawaj.
Powiem tak. Chciałbym, powiem tak, jeszcze inaczej.
Powiem opcję, jaką chciałbym zostać.
Chciałbyś być bezrobotny?
Opcję, która możliwe, że zostanę, i opcja wątpliwe. Zacznijmy od opcji wątpliwe. Zostanę przedsiębiorcą na dużą skalę. Będę prowadził swoją firmę i to jest bardzo wątpliwe. Chciałbym, albo nie, chciałbym zostawię na koniec, a możliwe, że zostanę po prostu ekonomistą lub księgowym, coś w tym stylu. Bo dobrze się czuję w tych przedmiotach. Adam, mam czarno, mam czarno. Adam, mam czarno. A chciałbym, oczywiście zacznie się ze mnie się śmiać, chciałbym zostać dobrym youtuberem.
I need to eat.
<laughs>
Adam, mam czarno, goni mnie jeszcze dzik?
Nie, nie goni cię.
<clears throat> Bo ja mam kompletnie czarno. No to co, żeby odcinek nie był kompletnie nudny, trzeba jakiś żarcik opowiedzieć. Masz jakiś pod ręką?
Jak znam życie, ty masz.
Ja mam suchary, a nie żarty. No to co, po jednym sucharze lub po jednym żarcie.
I need to eat.
Żebym się nie powtarzał, kurczę.
<laughs>
A, już wiem. Już mam pomysł. Dlaczego Murzyni nie mogą stać na bramce? Oczywiście w piłce nożnej.
No nie wiem, no. Dlaczego?
Bo ich miejsce jest w polu. Tutu.
Mhm.
No, taki rasistowski.
Kojarzę skądś ten żart.
No i twój żart?
No, czekaj, co... Nie, no to ja też nie znam za bardzo, to...
Jest dzień czy noc? Bo nie wiem, bo mi ciemno, tak czy siak.
Jest noc.
To ja ogień postawię.
To... O, czym się różni Żyd od kangura?
Czekaj, chodzi pewnie o kieszeń. Żyd ma większą kieszeń albo coś takiego.
Nie, Żyd nie podskakuje. <laughs>
<laughs> No, zależy kiedy.
No to też prawda.
No, także my wrócimy po kolejnym smoku już w drodze powrotnej do bazy. No, chyba że nas zabiją.
No to smoke weed every day.
O, palę się!
Wrócili.
Wróciliśmy po smogu. W bazie jesteśmy. Nie pokażemy wam, gdzie ona jest, żebyście nas nie rajdowali. No i co? Udało nam się zebrać 227 czerwonego, tak?
Tak i 57 żelaza.
I w ogóle pokażemy wam screena ogólnie z tego, co mamy w skrzyni, ale samej bazy wam nie pokażemy. No, za jakiś czas, jak się rozbudujemy, to nawet pokażemy, gdzie stoi totem.
<laughs> Tak dla ułatwienia rajdu.
No. Ale na razie to zostaje w tajemnicy. Kolejny odcinek to będzie o czym?
Może o Sasquatchu?
Jest dwie możliwości. Albo będzie misja Sasquatch, albo będzie misja czy zielone. Także cóż, chcesz coś jeszcze powiedzieć ciekawego?
Nie, myślę, że to wszystko.
No to co? Do zobaczenia.
Cześć i siema.